Zabytkowe obrazy malowane na ścianach i na płótnie, a fachowo mówiąc polichromowane dekoracje ścian klatki schodowej dawnej willi fabrykanta w Gryfowie Śląskim znów zajaśniały pełnią blasku, jak wtedy, gdy były nowe.
Tej pięknej polichromii w willi fabrykanta w Gryfowie Śląskim, w przedszkolu przy ulicy Młyńskiej. Można powiedzieć, mówiąc językiem Kargula i Pawlaka, że nadeszła wiekopomna chwila.
W zabytkowym budynku już od czasów powojennych znajduje się miejskie przedszkole. Już nawet gryfowskie przedszkolaki widzą, że budynek ich przedszkola nie jest takim zwykłym budynkiem.
Dzieci, jak to dzieci, mają czasami różne swoje przemyślenia. Nowe dzieci czasami mówią, że przychodzą do zamku. <laughs> Także my się, tak, także my się cieszymy. Nasz budynek budzi wiele zainteresowania.
Odrestaurowanie polichromowanych dekoracji przedstawiających cztery pory roku i żywioły było możliwe dzięki pieniądzom z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Urzędu Marszałkowskiego i samorządu miasta i gminy. To była żmudna praca konserwatorów dzieł sztuki.
To są malowidła z końca dziewiętnastego wieku. Część malowideł jest wykonana w technice olejnej bezpośrednio na tynku, natomiast cztery pory roku widoczne tutaj w tych bocznych obrazach to są obrazy olejne na płótnie przyklejone na tynk. Tutaj dosyć mocno wszystko było zniszczone. To było spowodowane kilkukrotnym zalaniem tej akurat partii. Obrazy były dosyć mocno zdegradowane, bardzo mocno zniszczone były malowidła patronowe, które znajdują się teraz w dolnej części klatki schodowej. I tutaj chyba największa rekonstrukcja, jaką wykonaliśmy, to właśnie dotyczyła tego malarstwa szablonowego.
Ponad dwa miesiące konserwatorzy dzieł sztuki pracowali nad odrestaurowaniem malowideł.
To jest budynek z lat tysiąc osiemset osiemdziesiąt, z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego. Malowidła, które tutaj widzimy, i cała dekoracja ścian klatki schodowej jest autorstwa Langera. I tą technikę, którą zastosował Langer, którą, tak jak mówię, podczas badań i przygotowywania programu prac konserwatorskich przebadałam, jest tak dalece trwała, że jeśli nie będzie zniszczeń typu mechanicznego ani zalań, ona przetrwa bardzo długo i również ta konserwacja.
Obiekt jest wspaniały. Jest to taka willa, którą można śmiało porównywać do tych will fabrykanckich znajdujących się w Łodzi czy w innych dużych ośrodkach przemysłu. W dziewiętnastym wieku, w dwudziestym również Ci bogaci właściciele stawiali sobie wspaniałe pałace i to no, rzeczywiście przypomina bardziej pałac mały niż taki zwykły dom, w którym się mieszkało.
Odrestaurowane polichromowane dekoracje w zabytkowej dawnej willi fabrykanta zostały pozytywnie odebrane i zatwierdzone przez konserwatora zabytków. Wszystkie prace przebiegły zgodnie z planem. Teraz jest co podziwiać.